Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na bikeshow kropka c c. Witam Was w kolejnym odcinku nagrywanym z naszego domowego studia, zgodnie z obietnicą nagrywania większej ilości filmów w zamknięciu. Dzisiaj temat, który jest moim zdaniem bardzo ciekawy, jest związany z wieloma pytaniami, które zadajecie i który jest wprowadzeniem do pewnego innego tematu, który Wam zdradzę już pod koniec tego dzisiejszego odcinka. A to, czym się dzisiaj zajmiemy, to podsumowanie już prawie roku z rowerem, który część z Was bardzo dobrze zna, część o niego ciągle pyta, a część może jeszcze go nie zdążyła poznać, więc dzisiaj będzie miała okazję, czyli moim single speedem, gravelem od polskiej firmy Loca Bikes. O co chodzi? Zanim przejdziemy do dzisiejszego wątku, czyli podsumowania tego, jak ten rower się sprawdził, jak ta konwencja się sprawdziła i na co powinniście zwrócić uwagę tego typu rower sobie składając w firmie Loca albo gdziekolwiek indziej, to może krótkie wprowadzenie dla tych, którzy tego roweru nie znają. Chodzi o to, że ponad rok temu wpadłem kiedyś na pomysł, że sobie złożę ze złomu rower na zimę, który będzie miał jeden bieg, który będzie miał koła dwadzieścia osiem cali, będzie miał kierownicę typu baranek i będzie idealnym rowerem do tego, żeby sobie trenować szosowo w czasie, kiedy nie będę miał roweru szosowego, bo na przykład nie będzie mi się chciało go brudzić, bo będzie zima. I w, tak powstał rower, który też część z Was pewnie kojarzyła. Jeździłem na nim przez dwa czy trzy miesiące. Rower bardzo mi się spodobał, mimo tego, że był złożony z części naprawdę totalnie przypadkowych, złomowych, a mimo tego jeździł super. Co więcej, potem trafił do następnej osoby, która chciała tego typu konwencję przetestować i tak bardzo się spodobał, że aż ten rower nawet został ukradziony w jesienią roku dwa tysiące dziewiętnastego. Dalej się niestety nie znalazł, więc jeżeli kojarzycie ten rower i gdzieś byście go widzieli, to dalej dawajcie znać, bo dalej ten rower niestety się nie znalazł. Rower to był złożony za mniej niż tysiąc złotych, potem trafił do kolejnego właściciela za jeszcze mniej, był strasznie pobijany i zniszczony, a i tak ktoś go ukradł. No taka, taka historia, ale w każdym razie tamten rower pozwolił mi wykrystalizować sobie pewną ideę roweru idealnego do Krakowa, do podróży po Polsce, roweru na co dzień, roweru na okresy, kiedy ciężko jeździć na zwykłym rowerze szosowym, bo szkoda nam na przykład napędu, szkoda nam ogólnie rzecz biorąc drogiego roweru.
No i wiedziałem już, czego chcę. Wiedziałem, jak ten rower ma wyglądać i chciałem czegoś, co będzie bardziej jeszcze dostosowane pode mnie niż rower składany z przypadkowych części. I tak się złożyło, że zupełnym przypadkiem wtedy skontaktowałem się i zgadałem się właśnie z chłopakami z Loca Bikes, czyli polskiej firmy z Wrocławia, która zajmuje się tak naprawdę budową rowerów na zamówienie. Ale na zamówienie w pewnej specyficznej formie, ponieważ tak jak w świecie garniturów mamy usługę, powiedzmy, szycia na wymiar, mamy też coś, co nazywa się made to measure, czyli tak naprawdę kupujecie gotowy produkt, który jest dostosowany pod Wasze konkretne wymagania i preferencje. W przypadku rowerów Loca Bikes wygląda to tak, że macie wpływ na dobór bardzo wielu komponentów w rowerze, macie wpływ na stronę wizualną roweru, czyli możecie sobie zaprojektować co tylko chcecie, jeżeli chodzi o ramę. Tam mogą być nawet małe różowe koronawiruski, jeżeli macie taką ochotę, nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast wybieracie spośród kilku modeli ram, jeżeli chodzi o geometrię, które są gotowe i są już wcześniej. Czyli mamy określoną rozmiarówkę i mamy pewne typy ram, typu na przykład rama gravelowa na sztywnych osiach, rama do roweru miejskiego, rama do takiego single speeda, ostre koło, więc jest kilka opcji, z których musicie wybierać. Nie ma opcji zaprojektowania sobie geometrii od A do Z. Jeżeli chodzi o osprzęt, też jest podanych kilka opcji i konfiguracji, spośród których możecie wybierać. Oczywiście możecie też po prostu próbować negocjować, dogadywać się, jeżeli chodzi o różne opcje. Natomiast oczywiście pewne ramy są w tym wszystkim narzucone. Wbrew pozorom, wbrew temu, że to się wydaje, że mimo wszystko opcja tych, powiedzmy, że pula tych opcji jest zamknięta, to naprawdę dużo można wykombinować, ponieważ ja byłem bardzo trudnym klientem z bardzo prostego względu. Ja wyszedłem z jasnym założeniem, czego ja chcę i czy da się to zrobić. Czyli ja nie chciałem jednego z gotowych rowerów, które Loca oferowało, tylko chciałem rower, który będzie single speedem, bo bardzo mi się spodobała idea jazdy bez biegów i stwierdziłem, że naprawdę na co dzień i w wielu różnych sytuacjach tak bardzo poznałem idealną dla siebie konfigurację biegów, że nie potrzebuję biegów. To nie jest rower do ścigania się z innymi, to nie jest rower na góry, więc chciałem mieć koniecznie single speeda, bo ta forma jazdy mi się spodobała. Natomiast jako, że mnie znacie i wiecie, że asfalt mi nie wystarcza, to chciałem rower, który też pozwoli mi na komfortowe zjeżdżanie z asfaltu na szutry, tudzież na jazdę po bardzo złej jakości drogach, czyli single speed, ale i bardzo szerokie opony. I to był duży problem z prostego względu, że w ofercie Loki w grę wchodziły ramy single speed, ostre koło, które są przystosowane pod bardzo wąskie opony, a z drugiej strony wchodziła w grę jedynie rama pod rower miejski, która nie jest zbyt sztywna, a co najważniejsze, nie jest dostosowana tak znowu hop siup od, pod typowo szosową korbę, a ja chciałem, żeby to była sztywna, torowa wręcz korba, czyli Mikę P-Start dwa zero z zewnętrznymi łożyskami. To był naprawdę problem, natomiast udało się to w końcu złożyć, udało się to zrobić tak, że to działa i muszę przyznać, że konwencja się bardzo, bardzo mocno sprawdziła, aczkolwiek ma swoje pewne niuanse, o których zaraz Wam powiem, jeżeli dojdziemy już do wątku, w którym będę Wam mówił o tym, na co warto zwrócić uwagę, konfigurując tego typu rower w Loce, ale zacznijmy od tego, co mi się tutaj podoba, a co mi się w tym rowerze nie podoba.
Zacznijmy od tego, co mi się podoba. Podoba mi się generalnie konwencja, bo ten rower naprawdę po prawie roku czasu jest dokładnie taki, jak chciałem i sprawdził się tak bardzo, że naprawdę bardzo dużo na nim jeżdżę. To nie jest kolejna zabawka, która gdzieś tam stoi, tylko rower, który towarzyszy mi praktycznie przez pięć sześć dni w tygodniu, podczas dojazdów, nie wiem, jak mam coś do załatwienia, co nie wymaga jazdy skuterem czy samochodem, czyli większość tras po mieście, jak jest ładna pogoda. Dojazdy na przykład jak jadę gdzieś z Kasią na jakąś trasę bliską wokół Krakowa, to też nie biorę zwykłego roweru, bo po co, jak mogę wziąć taki rower, który jest prostszy, lekki, wygodny, sztywny, nie wymaga smarowania serwisu tak naprawdę, a przy tym wszystkim każdy najmniejszy podjazd jest na nim większym wyzwaniem i daje większej radości z jazdy. A co więcej, nawet zacząłem ten rower ze sobą zabierać na różne trasy w Polskę. Jak jadę na przykład do Wielkopolski, jak jadę do Warszawy, jak jadę na jakąś, nie wiem, kolarską imprezę gdzieś, to bardzo często wręcz dla w formie pewnego rodzaju prowokacji zabieram ze sobą ten rower, bo zauważyłem już, że na płaskich trasach ze średnimi około trzydziestu paru na godzinę, trzydziestu jeden, trzydziestu dwa, trzydziestu trzy, w zupełności mi to przełożenie napędu w tym rowerze wystarcza, więc naprawdę bardzo mocno się to sprawdziło. W dodatku bardzo dużo tym rowerem jeżdżę po szutrach, to też możecie zobaczyć na mojej Stravie, do której śledzenia Was zachęcam, więc okazał się naprawdę fajną opcją i dokładnie po prostu spełnił pokładane w nim nadzieje. I bardzo, bardzo mi się to w tym rowerze spodobało, aczkolwiek pewne zmiany w nim przeprowadziłem i może teraz o tych zmianach słów kilka. Jeżeli chodzi o całą bryłę, koncepcję, konwencję, to nie zmieniłem praktycznie żadnych elementów, jeżeli chodzi o detale. Dalej jest ta sama owijka, te same klamkomanetki, ta sama szerokość kierownicy, mamy dalej aluminiowy wspornik siodła, nie wsadziłem karbonowego, bo stwierdziłem, że nie ma sensu. Mamy to samo siodło. Co więcej, opony, których nie znałem wcześniej, a które polecili mi panowie z Loca, czyli yy, Continental Contact Speed, spodobały mi się tak bardzo, że wjechały już nawet do drugiego roweru, czy do normalnej szoso gravelowej yy, opcji. Naprawdę bardzo szybkie opony o dużej odporności na przebicie, przede wszystkim o umiarkowanej cenie, bo te opony w wersji zwijanej kosztują około sto dwadzieścia złotych, yy, czyli zauważalnie taniej niż porównywalny na przykład Gravel King, który jest oczywiście lżejszy, ale też jest łatwiejszy, jeżeli chodzi o przebicie. Nigdy nie przebiłem tych opon. Ten rower ma przejechane około cztery i pół do pięciu tysięcy kilometrów i ani jednego kapcia na nim nie było, co jest naprawdę super, super wynikiem. Tył już zaczyna się powoli ścierać, więc trzeba będzie je za jakiś czas pewnie wymienić, natomiast ani jednego kapcia przy jeżdżeniu po mieście, przy jeżdżeniu po szutrach na niskim ciśnieniu zero problemów. Jeżeli chodzi o takie elementy jak hamulce, o co też często pytaliście w waszych różnych pytaniach i komentarzach, one raczej spowalniają niż hamują. Natomiast ja chciałem, żeby ten rower był bardzo prosty, w związku z czym nie chciałem, żeby tu były hamulce tarczowe. Nie chciałem nic takiego z tarczówkami kombinować. Te hamulce Tektro R pięć pięć dziewięć, które tutaj są, są dalej na fabrycznych klockach hamulcowych.
Wystarczają, żeby tak naprawdę efektywnie ten rower zatrzymywać w mieście czy na trasie. Gorzej jest trochę w terenie. Ja naprawdę jeździłem na tym rowerze jako gravelu w bardzo głupich okolicznościach i faktycznie jak robi się bardziej stromo, to te hamulce nie wystarczają. Trzeba hamować dwoma, trzema palcami, nie jednym, wręcz całą ręką naciskać na hamulce, jeżeli robi się bardziej stromo w terenie. Natomiast na asfalcie dają radę, hamują jak trochę gorsze hamulce szosowe. Mimo wszystko mamy tutaj większe dźwignie, te wszystkie elementy metalowe są dłuższe, więc ta energia gdzieś się niestety wytraca i one nie są tak mocne jak zwykłe hamulce szosowe, ale dają radę i są pewnego rodzaju fenomenem, ponieważ da się tutaj wrzucić bardzo, bardzo szerokie opony, co jest plusem. Co zmieniłem? To zmieniłem koła w tym rowerze. Fabrycznie były tutaj bardzo ciężkie koła z aluminiowym stożkiem, takie trochę no-name'owe, z dużą ilością szprych. One super wyglądały, natomiast ja, ponieważ chciałem ten rower traktować trochę bardziej poważnie, w sensie jeździć na nim trochę więcej niż tylko po mieście, no to wsadziłem tutaj szosowe koła, bardzo ciekawe koła. Komplet waży tysiąc dwieście osiemdziesiąt bodajże kilka gramów, koła składane oczywiście od A do Z na obręczach D T Swiss R R pięćset jedenaście. Koła ciekawe, ponieważ są kołami lekkimi, dość sztywnymi, ale nie sprawiają wrażenia zbyt wytrzymałych, a mimo tego dały sobie absolutnie radę z tym sezonem. Jeszcze nie centrowałem tych kół nawet, żadna szprycha nie urwana, ani nic, mimo jakichś skoków z krawężników i tym podobnych rzeczy, więc nic się tutaj nie dało im złego zrobić. Rower bardzo zyskał na dynamice, yy, stracił na utrzymywaniu prędkości. Faktycznie na tych wysokich, ciężkich stożkach, jak już się rozpędziliśmy do tych trzydziestu na godzinę, to potem rower sam jechał. Natomiast teraz gorzej utrzymuje tą prędkość, ale dynamika wzrosła w sposób niesamowity. Mamy w tej chwili ponad kilogram różnicy na wadze kół. Tamte koła kosztowa-, ważyły ponad dwa kilogramy, więc ponad kilogram zbicia z wagi kół robi po prostu cuda, jeżeli chodzi o rower. Teraz na co warto zwrócić uwagę, jeżeli taki rower sobie konfigurujecie w Loce. Bo wiem, że wiele osób pisze do chłopaków z Loki z pytaniem, że chcieliby konkretnie taki sam rower, bo im się spodobał, chcieliby taką samą konfigurację, taką samą koncepcję, więc zwróćcie uwagę na kilka elementów. Po pierwsze te koła. Jeżeli chcecie tym rowerem jeździć bardziej ambitnie, to pomyślcie, żeby od razu yy, skonfigurować go z innymi kołami. I jest to teraz możliwe, ponieważ Loka współpracuje z polską marką Wytyf bodajże. Więc możecie sobie wybierać między różnymi rodzajami kół, nie tak jak kiedyś, nie jesteśmy ograniczeni do jednych kół, więc warto pokombinować. Nawet jakieś głupie Maviki Axiomy, jeżeli by się dało. Coś, coś po prostu trochę lżejszego, zwykłego szosowego tu się da wrzucić i w zupełności wystarczy i poprawi bardzo mocno właściwości jezdne tego roweru. Będzie on po prostu bardziej, zachował się jeszcze bardziej jak normalny rower szosowy, tudzież gravel, a nie rower miejski. To naprawdę ma znaczenie. Korba, bo to jest ważny element, ponieważ korba Miike Pistart dwa zero, która tutaj jest, jest bardzo sztywna, bardzo fajnie wpływa na charakter tego roweru. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że ta rama pochodzi z roweru miejskiego i ona nie jest zbyt sztywna. Więc jak połączycie sztywną korbę z niezbyt sztywną ramą i z dynamicznym stylem jazdy, I jeszcze tym konkretnym zestawieniem to okazuje się, że jest bardzo mało miejsca między ramionami korby a tylnym trójkątem. W związku z czym osoby, które są trochę cięższe albo mają trochę więcej mocy, mogą mieć ten problem, że mogą obijać, zwłaszcza prawym ramieniem, o tylny trójkąt w pewnych skrajnych sytuacjach. Dlatego warto zwrócić uwagę już przy montażu tego roweru, żeby pokombinować z podkładkami i odsunąć jeszcze ramiona korby od tylnego trójkąta, bo miejsca jest po prostu bardzo mało, ponieważ ten zestaw, który ja sobie zażyczyłem, ta korba nie jest dedykowana do tej ramy. To jest rama, gdzie normalnie z tyłu siedzi Piasta Alfina albo Nexusa. Jest bardzo szeroki tylny trójkąt, w związku z czym miejsca na korbę taką jest dość mało i warto to wziąć po prostu pod uwagę. Pozostałe elementy jak naprawdę, tak naprawdę bardzo, bardzo mocno się sprawdziły. Nie mam zastrzeżeń do niczego. Najlepszy dowód na to, że dalej śmigam na jednym napędzie, łańcuch jeszcze niezmieniony, klocki hamulcowe nawet są te same, też się jeszcze nie starły, a rower jeździł w zimie, więc naprawdę jest całkiem przyzwoicie. Owijka, bardzo specyficzny zaplot. Widać po tym, że panowie z Loki siedzą głównie w tematach miejskich, ostrokołowych, ponieważ owijka jest na zaplocie po całej kierownicy, do samego mostka, co bardzo mocno utrudnia na przykład mocowanie licznika. Założyłem mocowanie do łachu na mostku, natomiast wolałbym mieć na wysięgniku z przodu, ale nie mogę, bo musiałbym przeplatać owijkę, odsuwać ją od kierownicy. Takie, takie naleciałości. Zwróćcie na to uwagę, jak będziecie sobie rower w Loce konfigurować, jeżeli chcecie mieć normalną, normalny oplot owijki na kierownicy, to powiedzcie o tym, bo panowie bardziej moim zdaniem siedzą w takim kulturze rowerów miejskich niż kulturze rowerów sportowych, więc raczej są nastawieni na to, że kierownica owijka idzie na całą, całą kierownicę i tym podobne detale i niuanse. A na koniec to, o czym mówiłem na początku, co zapowiadałem, czyli ten, dlaczego ten temat jest pewnego rodzaju wstępem do innych tematów. Chodzi o to, że poznając Lokę, będąc zadowolonym z tego roweru i ze współpracy z panami z Loki i testując przez pewien czas pewną koncepcję, bo pewnie wiecie, że Trek Crockett u mnie jest rowerem poniekąd przejściowym, jest rowerem, który mi pozwolił sprawdzić różne rozwiązania, doszedłem do wniosku, że zbuduję sobie w końcu od A do Z rower idealny dla siebie, taki, który będzie spersonalizowany, ponieważ zauważyłem, że zmieniając różne inne rowery, bo w czasie, w którym mam Lokę, mam już chyba trzeci rower, jeżeli chodzi o taki rower z biegami normalny, a tego roweru dalej nie chcę sprzedać i nie chcę się go pozbyć i prawdopodobnie zostanie ze mną zawsze, po prostu go lubię. To stwierdziłem, że chyba sposobem na szukanie takiego idealnego rozwiązania dla siebie jest większy wpływ na personalizację roweru, więc stwierdziłem, że wykorzystując wszystkie moje doświadczenia, jeżeli chodzi o budowę roweru, nazwijmy to Road Plus, zbuduję sobie w końcu rower dla siebie. Od początku taki jak chcę i będzie to rower budowany na bazie framesetu gravelowego Loki, natomiast nie będzie typowym gravelem, będzie bardziej rowerem nastawionym na jak najniższą wagę, sztywność i dwa komplety kół, czyli bardzo szybkie karbonowe koła na szosę i koła w teren na oponach na czterdzieści milimetrów z niskim ciśnieniem, które pozwolą gdzieś tam pojeździć w terenie. Do tego szosowy napęd, czyli Albo zestaw na przykład Ultegra z przerzutką Shimano Ultegra R X z tyłu, albo będzie to G R X, tylko będę kombinował z przełożeniami. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Więc ten temat będziemy realizowali z Loką w tym sezonie. W zasadzie już byśmy go realizowali, gdyby nie oczywiste względy utrudniające komunikację, pojechanie do Wrocławia, zabranie się za to wszystko od A do Z, ale jest to jeden z tematów, które w tym roku na pewno będę dla Was prowadził, więc myślę, że też Was zainspiruję do, do budowania własnych rowerów. No i myślę, że też pokażę Wam, jakie w ogóle jeszcze możliwości są w tej polskiej firmie. Dzięki za uwagę, dzięki za dzisiejszy odcinek. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału. Możecie też oczywiście sobie odwiedzić stronę Loki, zobaczyć, co tam panowie ciekawego robią. A przy okazji oczywiście pamiętajcie o tym, żeby być na bieżąco z kanałem, śledzić różne wiadomości, newsy, ponieważ już wkrótce pojawią się szczegóły, jeżeli chodzi o nową serię koszulek Bikeshow. Ja Wam stopniowo zdradzam, jakie koszulki nowe będą, jak wyglądają, czego się spodziewać. Wkrótce będą wszystkie szczegóły. Zapewniam Was, że tym razem będzie na pewno wygodniej niż ostatnio, ponieważ będziemy sprzedawali koszulki już przez sklep normalnie. Natomiast dalej będzie to opcja pre-order, czyli nie będą dostępne cały czas, będzie pewien limitowany czas dostępu koszulek, więc albo się załapiecie, albo się nie załapiecie, a wtedy będziecie czekali na kolejną serię, a pewne wzory oczywiście przepadną, bo chodzi o to, żeby za każdym kolejnym rzutem koszulek nie powtarzały nam się wszystkie wzory. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć!